Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej optymalizacji na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się optymalizacją Tomb Raider z 2013 roku. Ta gra jest teraz aktualnie do 6 stycznia bodajże za darmo, więc można sobie ją po prostu dodać do biblioteki i w nią sobie po prostu zagrać. Jako że te gry są teraz za darmo, to będzie seria filmów co 2 dni, żeby zoptymalizować wszystkie Tomb Raidery po kolei. W kolejności chronologicznej Tomb Raider 2013, Rise of the Tomb Raider oraz Shadow of the Tomb Raider i w takiej kolejności będą pojawiały się filmy. Po serii z Tomb Raidera pojawi się film z FNAFa Security Breach, ponieważ jeden z widzów, Kubix, zakupił sobie u mnie sponsora za 100 zł i wybrał sobie właśnie tą grę. A jeżeli wy chcecie, żebym zrobił wam optymalizację waszej gry, która prawdopodobnie tak szybko się nie pojawi na kanale, no to również możecie zakupić subskrypcję i w ten sposób zachęcić mnie do nagrywania.
Jeszcze taka mała przerwa, chciałbym zaprosić was na mojego Twitcha, streamuję to ostatnio regularnie, tak więc zapraszam twitch.tv/skullboy.pl, zapraszam bardzo serdecznie.
A teraz przechodząc do optymalizacji Tomb Raider 2013, chciałbym zaprosić Was na początku do optymalizacji Windowsa, ponieważ mam przygotowane optymalizację Windowsa 10 oraz optymalizację Windowsa 11, więc jeżeli macie jeden z tych dwóch systemów, zajrzyjcie do linku w opisie, bądź też teraz na karcie i wykonajcie tę optymalizację. A po skończonej optymalizacji systemu przejdźmy do optymalizacji samej gry.
Tak więc na samym początku zajmiemy się optymalizacją tego Tomb Raidera 2013, potem zajmiemy się optymalizacją Rise of the Tomb Raider i na końcu zajmiemy się optymalizacją najnowszej gry, czyli Shadow of the Tomb Raider. Tak więc na samym początku musicie wejść na mojego Discorda, link macie oczywiście w opisie. Tutaj zejść do strefy Skulla, w pliki do pobrania i tutaj znajdziecie optymalizację Tomb Raider. Klikacie tutaj i pobieracie, bądź pobieracie bezpośrednio z Google Drive'a. Po pobraniu musicie wejść w folder i wypakować zipa. Możecie zrobić za pomocą funkcji wyodrębnij wszystkie w Windows 10 bądź Windows 11 lub też pobrać sobie program 7zip czy też WinRAR i wypakować pliki za pomocą tego programu. Po wypakowaniu musimy wejść w ten folder, w priorytet gry, priorytet, klikamy dwa razy na wysoki, tak, OK, cofamy się do priorytet gry i tu mamy ustawienie grafiki oraz zgodność. W tym celu uruchomimy sobie Tomb Raider, klikamy sobie teraz na menedżer zadań, który powinien być już Wam wyświetlany bezpośrednio na dole, jeżeli macie optymalizację Windowsa zrobione. Kliknijmy sobie graj, zminimalizujmy grę, Alt Tab bądź też klikacie po prostu w guzik Windowsa i teraz tutaj powinien pojawić Wam się Tomb Raider. Najprościej wysegregować wedle pamięci i kliknąć na Tomb Raider prawym przyciskiem myszy, otwórz lokalizację pliku. Teraz w menedżerze zadań możemy grę sobie po prostu wyłączyć, a menadżer zadań zminimalizować. Mamy teraz Tomb Raider Exe, klikamy prawym przyciskiem myszy, właściwości, zgodność, wyłącz optymalizację pełnoekranowe, zmień ustawienia wysokiej rozdzielczości, zastąp dla aplikacji, OK, zastosuj, OK. Kopiujemy ścieżkę, która jest u góry, Ctrl C, wchodzimy w lupę, wpisujemy ustawienia grafiki, tyczy się do Windowsa 10 oraz Windowsa 11, klikamy przeglądaj, klikamy na ścieżkę, która jest u góry, Ctrl V, Enter, klikamy na Tomb Raider Exe, dodaj, teraz klikamy tutaj na Tomb Raider, opcję wysoka wydajność, zapisz. To możemy sobie zamknąć. Folder z grą możemy sobie również zamknąć. Cofamy się do optymalizacji Tomb Raider, wchodzimy w config. I teraz tu macie tak tylko kilka, kilka plików. Macie, gdzie jest config txt. Config możecie znaleźć w tej lokalizacji w regedicie, regedit, do rejestru. Teraz jeżeli chcecie znaleźć tę ścieżkę, wchodzicie w current user, software, Crystal Dynamics, Tomb Raider i tu macie grafikę. Tutaj możecie wszystkie ustawienia zmienić ręcznie, bądź też bezpośrednio kliknąć na mój plik, zalecany, bądź też super FPS-y. Ja zrobię config na super FPS-y, mimo że gra będzie wyglądała bardzo źle. Jeżeli macie słabą kartę graficzną, to wybieracie niższą rozdzielczość, na przykład 720, bądź jak macie bardzo słabą grafikę, to możecie ustawić sobie 480. To są jak jakości na YouTubie. 1080p, 720p, 480p. Ja ustawię sobie Full HD, tak, ok, tu możecie sobie wejść, sprawdzić, co ten plik zmienia. Teraz odpalamy sobie grę, sprawdźmy, ile mamy FPS-ów. W celu sprawdzenia FPS-ów używam MSI Afterburnera plus RivaTuner. Film oczywiście znajduje się na kanale, w jaki sposób to zrobić, więc możecie zajrzeć bezpośrednio do niego. Jak możecie zauważyć, gra nie wygląda wcale aż tak źle, a FPS-ów mamy znacznie, ale to znacznie więcej. Wiadomo, że jakość jeszcze można niżej obniżyć pod kwestią rozdzielczości tekstur, aczkolwiek nie ma to najmniejszego sensu, z tego względu, że FPS-ów już jest po prostu bardzo, ale to bardzo dużo.
Tak więc w tym filmie to było na tyle. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz pod filmem oraz subskrypcję z dzwonkiem podawanie nie kolejnych materiałów. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i cześć!